No cóż, no przegraliśmy mecz, który wiadomo, że przyjeżdżaliśmy tutaj na pewno nie w roli faworyta. Niemniej jednak tutaj po tych ostatnich dwóch meczach, które, które, które wygraliśmy, troszeczkę się nam nastroje poprawiły. No i chcieliśmy tutaj coś, coś ugrać, tak? I próbowaliśmy coś, ale gdzie przed meczem mamy jakieś założenia, próbujemy sobie coś w szatni ustalić i, i, i jednak od, od, że tak powiem, od założeń do realizacji to jest jednak da, daleka droga i, i to dzisiaj akurat wyszło, bo, bo straciliśmy bardzo szybko dwie bramki, po których tutaj naprawdę tutaj nie mieliśmy już później, mieliśmy parę sytuacji, jakiś, po jakichś kontrach, gdzie, gdzie próbowaliśmy jakoś jeszcze złapać kontakt, jednak tutaj dostaliśmy trzecią bramkę z karnego, wydaje mi się zbyt pochopnie podyktowaną przez, przez pana sędziego i, i, i tutaj jednak się potem już ułożyło się i konsekwencji później była ta czwarta bramka, która nas, że tak powiem, już dobiła i, i ciężko się było już podnieść. Także gratulacje tutaj dla drużyny Soły. Prezentowała się bardzo dobrze i, i wykorzystała swoje atuty i, i mówię, ustawiła sobie mecz na początku i kontrolowała ten przebieg tego meczu.
Graliśmy tutaj mecz dla świętej pamięci Jacka Ciżboka, prezesa. Na pewno w pamięci mamy tutaj Rafała Gałgana i tak samo kibica wiernego Komara. Nie może mi też umknąć dzisiejsza kontuzja Wojtka Jamroza. Na razie wieści są takie, że jest naderwane, są wiązadła poboczne, więc powiedzmy, że nie najgorzej. Zobaczymy, jak, jak to będzie wyglądało później. Na pewno chciałbym podziękować tutaj może za, za, za ten mecz chłopakom, bo wiemy dobrze, jak wyglądają ostatnie mecze, jeżeli te mecze są praktycznie o nic, tak? Drużyna Wolanii wiemy, że, że spada do niższej ligi, drużyna Soły utrzymuje się i, i nie była zagrożona. Dlatego uczulałem, uczulałem ten zespół, nasz, na mój zespół przed drużyną Wolanii. Też dlatego, że ostatnie właśnie dwa mecze naprawdę dobrze wyglądały, bo, bo Wolania punktowała. Wcześniejsze mecze może miała różne, bo gdzieś tam porażka jeden zero, porażka dwa jeden, więc to cały czas było gdzieś tam na styku. Dlatego musieliśmy podejść do tego meczu no, jeszcze bardziej zmobilizowani. I myślę, że gdzieś tutaj wpłynęły też te dedykacje dla, dla tych osób, które, które ciągle pewnie są z nami i, i ciągle nam gdzieś tam z góry pomagają. Dlatego chciałbym podziękować tutaj też również całemu zarządowi, całemu sztabowi, którzy, którzy mi pomagają, a, a przede wszystkim podziękować mojej drużynie, e, która wykonała Ten założony plan, czyli utrzymanie przede wszystkim. Jesteśmy kolejny sezon w czubie tej tabeli. Nic, tylko, tylko dziękować i, i, i chwilę odpocząć i znowu zaczynamy. Prawda jest taka, że, że, że ta liga będzie bardzo mocna, tak? Na pewno musimy się wzmocnić tutaj, żeby, żeby ta liga z naszej strony wyglądała równie dobrze. Przed, przed sezonem założenia są, że musimy być w górnej części tabeli. Jeżeli by się udało, chcemy awansować. W tej chwili jest Garbania na pierwszym miejscu, my jesteśmy na trzecim. Cieszymy się z tego trzeciego miejsca, bo jest to kolejny rok, gdzie, gdzie jesteśmy na miejscu, na, na pudle, że tak powiem. Także no zobaczymy, zobaczymy, co przyniesie, przyniesie nam ten najbliższy miesiąc, bo na pewno będzie gorący. Zawsze są jakieś plotki, <laughs> zawsze coś w plotkach jest <laughs> ciekawego, ale tak jak mówię, zobaczymy. Dziękuję całej drużynie, bo cała drużyna zapracowała na, na ten końcowy wynik, ale tak myślę, że Dawidowi się też należało, dlatego zmiana w osiemdziesiątej ósmej minucie należało mu się, należało.
Dawid! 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 Dawid!